Rozdział 10. Uroczystość w Tolkmickim komisariacie, Bułanek i Podkowa, znów drzewo krzyża, drzewo życia, dzieje kadyńskiego sanktuarium, wiktymologia, czyli nauka o ofiarach. Następnego dnia Jacek nie musiał się obawiać, że nadwyręży sobie skaleczoną nogę, wdrapując się na wzgórze trzecie. Z rana zadzwonił komendant komisariatu w Tolkmicku, komisarz Karwacki, i zaprosił na skromną uroczystość podziękowania za pomoc w zlikwidowaniu groźnej szajki przestępców. Jakże było nie jechać? Nawały Tolkmita! Nawały Tolkmita! Podśpiewywał Jacek, dając tym dowód, że pamięta opowiedzianą przeze mnie legendę. Uśmiechnąłem się. Służę ci jeszcze jedną opowieścią. Żyli niegdyś dwaj bracia olbrzymi. Łysk, który mieszkał na Mierzei, oraz Tolko w Tolkmicku. Obydwaj budowali domy, ale mieli tylko jedną siekierę, którą przerzucali sobie przez zalew. Pewnego razu olbrzym z Tolkmicka był tak zapracowany, że nie dosłyszał wołania brata, któremu akurat była potrzebna siekiera. Łysk, nie mogąc doprosić się o nią, chwycił ogromny głaz i cisnął nim w Tolka. Kamień jednak wymknął mu się z rąk i upadł do zalewu. Tkwi tam do dzisiaj, wystając ponad powierzchnię wody w odległości około 4 kilometrów od Tolkmicka. Prusowie niegdyś składali na nim ofiary, by zapewnić sobie obfite połowy. Po wiekach przebiegała przezeń granica między Warmią i Prusami Królewskimi. Po dziś dzień ten głaz jest znany jako święty kamień. A oto jego dane. Obwód 14 metrów, wysokość ponad powierzchnię wody 1,5 metra, odległość od brzegu 30 metrów. Co tam dane, machnął ręką Jacek. Grunt, że opowieść sympatyczna. Komisarz Karwacki przyjął nas w swoim skromnym gabinecie nader serdecznie. Nie zabrakło nawet kwiatów i stosownych dyplomów. Przy kawie i ciastkach słuchaliśmy, jak to otoczono czułą opieką wskazany przez nas schowek bandy. Wreszcie przedwczoraj bandyci ujawnili się przy kapliczce moru. Było ich czterech, trzech ujęto. Jednemu udało się uciec, ale że kolesie zdradzili jego meliny i kontakty, schwytanie go, jak oświadczył komisarz, było tylko kwestią godzin. Porozmawialiśmy jeszcze chwilę o tym, jak to praca historyka sztuki jest podobna do pracy policjanta. Jeszcze raz podziękowano nam serdecznie i zawróciliśmy do Kadyn. Podczas jazdy wydawało mi się, że wciąż widzę w lusterku tego samego malucha. Ale że z Tolkmicka do Kadyn jest raptem 7 kilometrów, a maluchów na naszych drogach pełno, nie przyjrzałem się mu dokładniej. Gdy skręcaliśmy na drogę ku klasztorowi, maluch powoli przetoczył się szosą dalej. Korzystając z tego, że południowy wiatr rozerwał powłokę chmur na stada białych obłoczków i słońce roziskrzyło bukowy las pokryty cieniutką warstwą spadłego w nocy śniegu, postanowiłem pospacerować po nim. Jacek wolał zostać w klasztorze.
Nagle na skrzyżowaniu ścieżek zobaczyłem przecinające mi drogę ślady podków. Mimowolnie ruszyłem za nimi. Tropiony przeze mnie koń szedł wolno, czasem nawet ślizgał się na warstwie zmarzłych liści. Jakby jeździec w zamyśleniu wypuścił wodze z ręki. Po rozstępie śladów poznałem, że koń, który szedł przede mną ścieżką, jest wysokiego wzrostu. Na kolcu tarniny dostrzegłem strzęp brązowej sierści. Zdjąłem go pieczołowicie i podniosłem ku słońcu. Zalśnił miedzianym połyskiem. Tak więc prowadził mnie bułanek. Jego śladem dotarłem do małej polanki. Tu musiał czekać na bułanka inny koń, o drobniejszym kopycie, którego prawa przednia podkowa była ukruszona. Czekał długo, bo zdołał wydeptać spory krąg śniegu i poobgryzać gałązki leszczyny. Nasłuchiwałem chwilę, czy nie usłyszę gdzieś tententu kopyt, ale w bukowym lesie panowała cisza. Tylko daleko zacmokała wiewiórka i pofruwistym lotem przemknęło statko raniuszków. Starannie obejrzałem wydeptaną kopytami polankę, ale jedyne co znalazłem, to trzy dopalone do połowy papierosy niewiadomej marki ze złotą koroną i o brązowej bibułce, a także ustnik niemieckiej cygaretki. Zawinąłem je w papierek i schowałem do kieszeni. Tymczasem Podkowę i Bułanka musiała znudzić rozmowa, bo ruszyły z polanki dalej. Szły stępa obok siebie, bo ścieżka była tu szersza. Ale i tak usłużna tarnina poinformowała mnie, że podkowa jest karoszem. Znaleziony strzęp sierści zalśnił w mych palcach granatowym połyskiem. Kare konie o takiej sierści zwane są krukami. Nagle Bułanek skoczył do przodu. Dwa, trzy kroki. Stanął w poprzek ścieżki. O, widać jak wrył się kopytami w śnieg i spadłe liście. Ślady podkowy nadal prowadziły spokojnie, równo, aż do stojącego na ścieżce towarzysza, czy też może przeciwnika. Tu podkowa wspięła się w półobrocie na tylne nogi i lekkim kłusem pobiegła między buki. Bułanek jej nie ścigał. Przez chwilę dreptał w miejscu, a potem ruszył ścieżką zataczającą tu łuk w stronę Kadyn. Jeszcze raz spojrzałem na miejsce, gdzie Bułanek próbował zatrzymać podkowę. I aż przyklęknąłem. Na ośnieżonym liściu buku wspartym na gałązce czerwieniła się kropla krwi, opodal druga. Poczułem strach. Nie, nie o siebie. O tego jeźdźca, który tu został ranny. Ale który z dwóch? Ten na bułanku czy ten na podkowie? Bułanek próbował zatrzymać tamtego, ale odjechał stąd spokojnie, gdy podkowa była już daleko. Nie, nie on. A podkowa? To nagłe spięcie i bieg przez las. Tamten ją zranił, przestraszył. Uciekła więc. Na wszelki wypadek ruszyłem jej śladem. Ale niepotrzebnie się denerwowałem. Koń zwolnił, wreszcie, co pokazał trop, przeszedł z kłusa w stępa i najbliższą ze ścieżek ruszył do Kadyn. Tak więc obaj jeźdźcy są cali i zdrowi, pomyślałem. Ale w takim razie skąd ta krew? Ech, Paweł, zobaczyłeś swym sokolim okiem dwie krople krwi i już wpadasz w panikę. A może któryś z koni skaleczył się o kolec tarniny? A jeśli jeden jeździec zranił drugiego?
Paweł, daj spokój. Sprawdziłeś przecież, że obaj poczłapali na swych rumakach z powrotem do Kadyn. Jeśli coś przydarzyło się jednemu z gości hotelowych, Anka będzie o tym wiedziała. A Mikołaj łatwo sprawdzi, kto jeździł dzisiaj na drobnym karoszu z ukruszoną podkową. Mimo wszystko wracałem do klasztoru trochę niespokojny. Ledwo minęła 16, a już mogliśmy powitać Ankę w naszej samotni na klasztornej górze. Czy coś się stało? Pytałem, pomagając zdjąć dziewczynie kurtkę. Nie, nic, zaśmiała się w odpowiedzi. Tylko Miki jeszcze nie wrócił. Przedłużyli mu delegację, a ja przyszłam ot tak sobie, poplotkować. Pasjami lubię plotki, oświadczył z głębokim przekonaniem Jacek, przysuwając się do Anki. Kątem oka dostrzegłem, jak ojciec Leszek grozi mu palcem. Ale jedynym, co mogło przywrócić siostrzeńca pana Tomasza do rzeczywistości, byłaby pięść Mikołaja, któremu na nieszczęście pracodawcy przedłużyli wyjazd. Ale ja zrobiłem co mogłem, czyli przegoniłem Jacka na drugi koniec stołu, dosiadając się do Anki. Słuchaj, Aniu, u was w hotelu wszystko w porządku? Nikomu z gości nic się nie stało? Popatrzyła na mnie ze zdumieniem. A właśnie, tylko że ja na śmierć zapomniałam. No bo to takie głupstwo. Jak więc pan pytał na początku, czy coś się stało? Dziewczyno, jęknąłem. Już mówię, poprawiła się za stołem. No więc Batura o mało oka dzisiaj nie stracił. Jakim cudem, wtrącił Jacek. A mnie zaczęło się wydawać, że wiem jakim. A takim, odpowiedziała dziewczyna, że jak galopował przez las, to nadział się na gałąź i policzek sobie rozciachał. Taka krecha! Poczułem, że robi mi się gorąco. A nie wiesz, na jakim koniu jechał? Skinęła głową. Jak wydobrzał po tym upadku z Turkmenki, to najczęściej wypożycza Alibabę. Jakiej maści jest ten koń? Anka podrapała się po nosie. No, bułanej. Uśmiechnąłem się. Jesteś pewna, że nie kasztan? Dziewczyna wzruszyła ramionami ze zniecierpliwieniem. Jak mówię, to wiem. Przecież my tu w Kadynach od małego przy koniach. Przepraszam, uniosłem ręce do góry. A kto dzisiaj jeździł na niewysokim karoszu z ukruszoną prawą przednią podkową? Anka zastanowiła się przez chwilę. O podkowy to niech się już pan Mikiego pyta, ale mały kary konik najbardziej mi podchodzi, że to będzie Bohun. Wstrzymałem oddech. I kto go dzisiaj? Dzisiaj? To nie wiem, posmutniała Anka. Szkoda, opuściłem głowę. Ale wie pan, ożywiła się dziewczyna, to musiała być ta Holenderka, Huten. Odetchnąłem głęboko. Jesteś pewna? Uśmiechnęła się. Ale pan nerwowy. Ona zawsze na nim jeździ. A dzisiaj widziałam ją w jeździeckim stroju. Przeciągnąłem się z rozkoszą.
No to kochani, mam dla was ciekawą wiadomość. Obecni spojrzeli na mnie z uwagą. Szkoda tylko, że nie wiem, czy jest to wiadomość dobra, czy zła. Otóż pan Jerzy Batura miał w lesie małą konną randkę z panią Ewą Huten. O czym mówiono, nie wiem, ale jedno jest pewne, nie rozstali się w zgodzie. A Batura zarobił szpicrutą po buzi. To właśnie była ta gałąź, na którą się niby nadział. Zaśmiałem się. Odpowiedział mi trójgłos pytań, skąd to wszystko wiem. Musiałem więc opowiedzieć, jak to się bawiłem w tropiciela i do jakich krwawych wniosków mnie ta zabawa doprowadziła. Ten Batura musi mieć jakiegoś haka na Holenderkę, ojciec Leszek podniósł ku górze palec. I ja tak sądzę, skinąłem głową. Do czegoś próbował ją zmusić. Może coś zabrać. Może to była próba szantażu. Nieważne co to było, ważne, że Huten nie dała się łotrowi. Zaśmiała się Anka z triumfu kobiety nad mężczyzną. Uśmiechnąłem się, ale pokręciłem głową. Martwię się, że Batura może coś wiedzieć o tak interesującym nas krucyfiksie Louisa Ferdinanda. A jeśli wie, to prawie jakby go miał. To naprawdę znakomity specjalista. Gdzie się nie ruszyć, Batura, westchnął Jacek. Machnąłem ręką po jego półpunk fryzurze. To rusz się i zrób herbatę. Przynajmniej przy tej czynności jesteś bezpieczny przed spotkaniem z nim. Anka i ojciec Leszek wybuchnęli śmiechem, który wyraźnie popsuł humor Jackowi. Ja dziękuję za herbatę, podniósł się z fotela ojciec Leszek, ale mam jedną sprawę we wsi. Zostaliśmy we trójkę, próbując odszyfrować tajemnicę ukrytą przez księcia pod słowami drzewo krzyża, drzewo życia. To popularne wśród nas, chrześcijan, określenie dla krzyża, na którym skonał Chrystus. Zacząłem, gdy wtrącił się Jacek. Jasne, że popularne. I wydaje mi się, że taki napis musiał tu być na którejś ze ścian, a krucyfiks zamurowany został gdzieś w pobliżu. Mówiąc tu na którejś ze ścian, nie miałeś chyba na myśli naszego klasztoru, ani kościoła, spytałem. A czemu nie? Nastroszył się chłopak. Dlatego, że w czasie, kiedy książę Louis Ferdinand pisał znany nam list, kościół i klasztor były ruiną, a nierozsądnym byłoby ukrywanie czegoś cennego, do czego mają wrócić potomkowie w zarastających drzewami gruzach. Punkt dla pana Pawła, zaśmiała się Anka. Jeśli oprzemy się na założeniu, że powinniśmy poszukać napisu drzewo krzyża, drzewo życia, kontynuowałem, sądzę, że moglibyśmy szukać go w jednym z trzech miejsc znaczących w Kadynach w 1944 roku, miejsc związanych z religią, z wiarą. Ma pan na myśli stary kościół, ożywiła się Anka. I cmentarz, wpadł jej w słowo Jacek. I kaplicę domową to mauzoleum Birknerów, nie dała się dziewczyna. Roześmiałem się.
A że po kościele i cmentarzu zostały tylko ruiny, pozostaje nam zająć się kaplicą. Pamiętacie chyba, co książę pisał o doktorze Rodem i kaplicy. Mhm, mruknął Jacek. A jeśli nie znajdziemy nic w mauzoleum? Spytała Anka. Wzruszyłem ramionami. To możesz uważać, że krucyfiks wpadł w ręce tych, co obrócili w perzynę kadyński kościół i cmentarz, albo też leży gdzieś pod gruzami. Holenderka nie interesuje się kaplicą, mruknął Jacek. Inaczej przyszłaby do ojca Leszka, który ma klucz, z prośbą o pokazanie jej. Popatrzyłem na niego uważnie. Może panią Ewę płoszy nasza obecność tutaj, a może ma inne, lepsze od naszych informacje. Jacek ożywił się nagle. Drzewo życia. Opowiadał mi pan o potędze dębu Barzyńskiego. Czy krucyfiks nie mógłby być ukryty w tym dębie? Zaimponował mi chłopak, ale niestety nie mogłem się zgodzić z jego hipotezą. Nie bardzo odpowiada mi twój pomysł. Barzyński był jednym z największych przeciwników zakonu krzyżackiego. Czy będąc księciem Prus, wybrałbyś na pamiątkę po sobie drzewo nazwane imieniem twego wroga? Książę coś wspomniał o kpinie losu, nie dawał się przekonać chłopak. Ale Holenderki też dąb nie interesuje, stanęła po mojej stronie Anka. Bo aby się nim zainteresować, może trzeba najpierw skojarzyć go z krucyfiksem. Jacek ujął się pod boki. Tak jak ja to zrobiłem. Wybuchnęliśmy śmiechem, ale widać było, że nasz śmiech nie przekonał Jacka. A na tyle go już znałem, że wiedziałem, iż jeśli czyjś śmiech nie zachwiał jego przekonaniami, to traktuje swoją rację naprawdę serio. Na razie jednak do końca wieczoru nie było już mowy o Barzyńskim i jego dębie. Zarządziłem drugą herbatę. Przygotowanie jej wzięła tym razem na siebie Anka. Gdy przechodziła ze szklankami koło okna, chwilę zatrzymała się i popatrzyła przez nie. Ciemno i zimno. Brr, ponuro tutaj. Zaśmiałem się do niej. Nie bądź taka smutna. Jeszcze wrócą czasy świetności kadyńskiego sanktuarium. No właśnie, poweselał Jacek. Od przybycia tutaj czekam na historię klasztoru i doczekać się nie mogę. Od czego to się zaczęło? Od widzenia, jakie miał hetman koronny i wojewoda inflancki Johann Theodor Dietrich hrabia von Schlissen, który ślubował Matce Boskiej wybudowanie kaplicy, jeśli wyjdzie z życiem z przegrywanej bitwy. Życie ocalił, bitwę wygrał, ale o przysiędze zapomniał. Do czasu, kiedy ukazali mu się we śnie święci Franciszek i Dominik. Von Schlissen przeszedł na katolicyzm, a 23 sierpnia 1683 roku otrzymał zgodę biskupa warmińskiego Michała Stefana Radziejowskiego na założenie klasztoru. Jednak za życia hetmana wzniesiono jedynie kaplicę, zwaną Loreto. W sklepionej krypcie pod jej posadzką byli chowani niektórzy właściciele Kadyn. Po likwidacji klasztoru zdjęto dach z kaplicy i urządzono na niej taras, z którego widokiem napawał się m.in. król Prus Fryderyk Wilhelm II, gdy w 1845 roku zawitał do Kadyn. No, ale jesteśmy już przy likwidacji klasztoru, a jeszcze nie było jego wybudowania, zaśmiał się Jacek.
A oto i ono. Budowę klasztoru zakończyło uroczyste poświęcenie, którego dokonał ordynariusz warmiński Adam Stanisław Grabowski 22 czerwca 1749 roku. We wzniesionym kościele klasztornym ułożono relikwie męczenników Gentianusa, Pelagiusa i Herkulanusa. Umieszczono je pod mensą ołtarza głównego poświęconego świętym Franciszkowi i Antoniemu. W dniu 5 lipca 1751 roku biskup Grabowski udzielił zezwolenia zakonnikom na szczególne odprawianie w Wielkim Tygodniu Drogi Krzyżowej, inscenizowanej przy współudziale mieszkańców Kadyn. Kto wie, gdyby nie kasata zakonu franciszkanów na terenie Prus, może mielibyśmy tutaj sanktuarium dorównujące znaczeniem i pięknem Kalwarii Zebrzydowskiej. Milczeliśmy przez chwilę. Spojrzałem na zegarek. Późnawo już. No, Anka, odprowadzę cię do domu. Wstałem od stołu. Odprowadzę? Prychnęła. A po co? Ja tu wszystkich znam i wszyscy mnie znają. Popatrzyłem na nią spod oka. Skoro tak lubisz samotne nocne spacery, to proponuję ci, byś zainteresowała się wiktymologią. Zaśmiała się. A co to za diabeł? Powoli wkładałem kurtkę, która zastąpiła zniszczony w podziemnym korytarzu skafander. Nauka o ofiarach. Anka spoważniała, a Jacek cicho gwizdnął. To niby ja mam być tą ofiarą? Spytała. Skinąłem głową. Potencjalnie tak. Angielscy wiktymolodzy przebadali 10 tysięcy napadów na kobiety. Ponad 8 tysięcy napadniętych przyznało się, że często spacerowały nocą po podejrzanych dzielnicach czy parkach. Nie bały się tych spacerów. Ba, lubiły je. To już do końca życia będzie pan moim aniołem stróżem? Spróbowała zażartować dziewczyna. Do końca życia nie, ale kiedy mogę, to służę uprzejmie. Sięgnąłem po halogenową latarkę. Dzięki swej długości i wadze stanowiła w razie czego, odpukać, rodzaj krótkiej, groźnej dla każdej głowy pałki. Machnąłem nią od niechcenia. Jacek poderwał się. Widzę, że pan się zbroi, a ja? Zaśmiałem się. A ty zostaniesz w domu. Masz oszczędzać swoją nogę, a nie włóczyć się po wertepach. Jutro ma być w pełni sprawna. Ruszamy przecież na wzgórze trzecie. Tak naprawdę to wolałem trzymać go z daleka od Anki, dziewczyny Mikołaja. Spokój w zespole to rzecz najważniejsza. Zamruczał pod nosem coś ponurego i chyba nieco obraźliwego dla mnie, ale posłusznie wrócił na swoje miejsce. Wyszliśmy z Anką przed klasztor. Dopiero tu poczułem, że pogoda się zmieniła. Cieniutka warstwa śniegu okrywającego wzgórza zniknęła, a wysmukłymi bukami kołysał południowy wilgotny wiatr. Odetchnąłem pełną piersią. Co pan tak wdycha? Zainteresowała się moja towarzyszka. Odwróciłem się nosem ku południowi.
Mój ukochany zapach, zapach przedwiośnia. Pokręciła głową. Ja tam nic wyjątkowego nie czuję. Przedwiośnie? Szkół wielkich nie kończyłam, ale wiem, że jest książka Żeromskiego o takim tytule. Tylko gdzie tu przedwiośnie w środku zimy? Zaśmiałem się. W marzeniach, a one często są silniejsze od rzeczywistości. Zapaliłem latarkę i ruszyliśmy przez plac ku ścieżce zbiegającej z klasztornego wzgórza ku Kadynom. Ale na tych męczennikach to się pan zna, odezwała się po chwili Anka. Mhm, chrząknąłem. Miałem się przyznać, że o Kadynach naczytałem się dopiero przed samym przyjazdem tutaj. Schodziliśmy niżej i wtedy wydało mi się, że raz i drugi słyszę z boku ścieżki trzask łamanej gałązki. Odruchowo poświeciłem latarką w tamtą stronę. Nikogo. Zresztą, kto oprócz jakiegoś zwariowanego jelenia sika włóczyłby się po buczynie nocą? Chyba że Mikołaj wrócił wcześniej i sprawdza, jak to dbam o jego dziewczynę. Ponieważ przypomniał mi się Mikołaj, powiedziałem: Aniu, przepraszam, że zapytam, ale czy z Mikim to poważnie? Obruszyła się. A co panu do tego? Bursztynowa komnata jestem, czy co? Zrobiło mi się głupio. Nic, przepraszam raz jeszcze. Podzielam i rozumiem. Cieszę się, że pan podziela, ale wątpię, czy rozumie, dołożyła mi jeszcze. W niezbyt sympatycznym milczeniu doszliśmy do pierwszych domów wioski. No to może pan już wracać. Anka wyciągnęła do mnie rękę. Tu już mnie nikt nie napadnie, zaśmiała się ironicznie. Cóż było robić? Zawróciłem. Zresztą tu już dziewczynie naprawdę nic nie groziło.